Stawka dla mieszkańca niestety będzie musiała być na poziomie gdzieś 29 zł.
Wszystko wskazuje na to, że od nowego roku mieszkańcy gminy Sępólno zapłacą więcej za śmieci. Justyna Sitarska, witam w telewizji regionalnej Krajna TV. Podsumowanie najważniejszych wydarzeń października w gminie Sępólno rozpoczynamy od przetargu na wywóz odpadów komunalnych. A oprócz tego w programie powiemy jeszcze o tegorocznych i przyszłorocznych remontach dróg,
Mamy to wszystko spisane, zbilansowane na kwotę ponad 18 milionów złotych.
o wnioskach do budżetu na 2021 rok, o zmianach w funkcjonowaniu Urzędu Miejskiego i Ośrodka Pomocy Społecznej, a na koniec pokażemy nowy wóz strażacki dla OSP Wałdowo. Obecnie stawka wynosi 22 zł od mieszkańca, ale już od dawna wiadomo, że będzie drożej. Mowa o opłacie śmieciowej w gminie Sępólno Krajeńskie, która nie wystarcza na pokrycie wydatków związanych z wywozem odpadów komunalnych. Władze Sępólna Krajeńskiego właśnie rozstrzygnęły przetarg na przyszły rok, a wynika z niego, że stawka może wynieść nawet 29 zł od mieszkańca.
No niestety tak, widzimy i to nie tylko w naszym samorządzie, że stawki za odbiór odpadów komunalnych z roku na rok rosną. Nie ma tutaj jakichś jaskółek, które by zapowiadały, że to się zatrzyma. Ten proces zaczął się od zmiany przepisów w 2019 roku, kiedy zmieniono ustawę o odpadach. Tam wprowadzono zasadę, że odpłatność za śmieci dla firm które się tym zajmują, powinna być ustalona od tony zebranych odpadów. Do tej pory był to ryczałt. Wiedzieliśmy, że jeżeli mamy na przykład od mieszkańców 2 miliony złotych na zbiórkę odpadów, to obojętnie ile tych odpadów było, za taką kwotę dana firma powinna to wywozić. A teraz się okazuje, że odpłatność jest ustanowiona od tony i ku naszemu zdziwieniu coraz więcej tych odpadów w systemie się znajduje. A to powoduje, że stawka co chwilę musi rosnąć, ponieważ ustawa mówi, że system musi się bilansować. Mówiąc krótko, musimy od mieszkańców zebrać tyle środków finansowych, żeby pokryć koszty związane z funkcjonowaniem systemu. I tutaj na ogłoszony nasz przetarg wpłynęła jedna oferta, która opiewa na kwotę ponad 4 milionów złotych, co powoduje, że stawka dla mieszkańca niestety będzie musiała być na poziomie gdzieś 29 złotych przy założeniu, że odpadów zebranych w tym przyszłym roku będzie tyle samo, co w tym roku. A to jest, tak jak powiedziałem, jedna wielka niewiadoma, bo widzimy, że coraz więcej tych odpadów w systemie się znajduje.
Panie burmistrzu, ta stawka, o której pan mówi, na jakim to jest w ogóle teraz etapie? To jest tak, że teraz, że to już wiadomo na 100%, czy jeszcze trwają to jakieś ustalenia, kalkulacje, nie wiem, negocjacje, czy już po prostu wiadomo, że od 1 stycznia 29 zł?
A jeszcze nie wiadomo, wiadomo będzie konkretnie dopiero jak Rada Miejska to uchwali. Na razie trwają analizy tego całego systemu, szacujemy po prostu ilości tych śmieci. Też dla nas ważne jest bardzo, ile tych mieszkańców po prostu na oświadczenia deklaruje odpłatność. Tu też chcemy to wszystko weryfikować i dopiero po uchwaleniu przez Radę będziemy wiedzieli konkretnie, jaka stawka będzie w naszej gminie w przyszłym roku od stycznia obowiązywała.
A panie burmistrzu, czy przy tej okazji zmieni się także harmonogram wywozów? Czy gdzieś będzie częściej niż jest teraz, czy gdzieś będzie rzadziej niż jest teraz? Czy tutaj w tym aspekcie też będą jakieś zmiany?
No tu jest kolejny problem, który w samorządach zauważamy, który powoduje, że ta stawka za odbiór odpadów wzrosła, bo ja przypomnę, w poprzednich przepisach częstotliwość wywozu była ustalana przez gminy. Teraz też tak jest, natomiast ustawodawca wpisał minimum wywozu, czyli napisał, że 2 razy w miesiącu musi być wywieziony odpad od naszych nieruchomości. Widzimy na przykładzie naszej gminy, że z terenów wiejskich moglibyśmy raz w miesiącu te odpady zabierać, mieszkańcy spokojnie by je mogli na posesjach swoich przytrzymywać, a to powoduje znowu wzrost kosztów, bo trzeba 2 razy jeździć, jak można by było raz w miesiącu to wywozić. Tutaj na przyszły rok, jeżeli chodzi o harmonogram, to się nic nie zmieni. Będziemy musieli zastosować te minimalne częstotliwości wywozu, które są zapisane w ustawie, chociaż tak jak powiedziałem, w naszym przypadku nie musiałoby tak być. Natomiast nie chcemy zwiększać częstotliwości wywozu, bo widzimy, że mieszkańcy mogą przetrzymywać te odpady w zależności właśnie od tego, jaka jest częstotliwość wywozu. Gdybyśmy to zwiększyli, też niestety wzrosłyby koszty wywozu, bo im częstszy wywóz, tym większe koszty.
Trwają właśnie prace na budowie drogi z Niechorza w kierunku Komierówka. Jest ona remontowana z wykorzystaniem środków finansowych Funduszu Dróg Samorządowych. Znamy już także plany dotyczące przyszłorocznej edycji programu. Pytanie tylko, czy wnioski gminy Sępólno zostaną przyjęte do realizacji.
Umowa obowiązuje nas do końca czerwca przyszłego roku. Prace są bardzo zaawansowane, zostały wykonane już obramowania, wstępnie przygotowane profilowanie pod kruszywem. Teraz tylko przygotowujemy, wyprofilujemy kruszywo pod masę asfaltową i tutaj już pomału, małymi krokami pomału będziemy wykonywać pierwsze warstwy masy asfaltowej.
Przepraszam, czyli to oznacza, że nie do czerwca, tylko szybciej to się uda zrobić.
Zgadza się, uda się to szybciej zrobić. Tutaj o ile nam warunki atmosferyczne pozwolą na to, chcemy jak najszybciej zakończyć to zadanie, aby tutaj jak najmniej uciążliwym być dla mieszkańców. Mamy nadzieję, że jeszcze w tym roku uda nam się zakończyć ten temat definitywnie na 100%.
Jaki to jest długi odcinek tam w kierunku Komierówka i ile to wszystko razem będzie kosztowało?
Droga jest dokładnej relacji Niechorz-Sikosz. Może to niektórych zmylić, ponieważ droga będzie wykonana tylko do Komierówka. Cała długość drogi projektowanej jest kilometr 600, czyli dosyć długi odcinek. W większości jest wykonana w masie i wzmocnione kruszywem pobocza. Część drogi tutaj przez wieś jest wykonana w obramowaniu krawężnikowym. Cała droga ma szerokość 5 metrów. Jest zmienna, ponieważ na tym odcinku tutaj przez wieś jest 5 metrów, potem ona się zwęża nam do 3,5 metra i tutaj na ostatnim odcinku także się powiększa do 5 metrów. Częściowo także jest tutaj zaprojektowany chodnik na początku przez wieś, odcinku około 100 metrów bieżących, a także są zaprojektowane wjazdy na posesje, na pola w technologii i kostki betonowej, i w masie asfaltowej.
Jedno zadanie jest złożone na teren miejski, trzy zadania na obszarach wiejskich. To jest drugi konkurs, druga edycja Funduszu Dróg Samorządowych ogłoszona przez rząd. Decyzje mają być podjęte jeszcze w tym roku. Czekamy na informacje, jak nasze wnioski się znalazły na tej liście. Złożyliśmy wnioski dotyczące dywanika asfaltowego na ulicy Wyspiańskiego w Sępólnie Krajeńskim i trzy na tereny wiejskie. Chodzi o drogę w miejscowości w sołectwie Wysoka w sołectwie Włościbórz i droga w Wałdówku też we wsi od drogi powiatowej do drogi naszej gminnej na Wilkowo.
Czy jeśli te wnioski zostaną zaakceptowane, wiadomo, ile te remonty będą kosztowały?
Łącznie wartość kosztorysowa to jest niecałe 5 milionów złotych. Fundusz, przypomnę, dofinansowuje w 50%, więc druga część powinna być zapewniona z budżetu gminy.
Pojawiły się drzwi na elektromagnes, ale żeby dostać się do środka, nie trzeba będzie już czekać na zewnątrz. Urząd Miejski w Sępólnie Krajeńskim wprowadza zmiany w codziennym funkcjonowaniu, związane oczywiście z pandemią koronawirusa. Zmianowy system pracy wprowadził także Ośrodek Pomocy Społecznej w Sępólnie.
Te drzwi zamontowaliśmy w związku z aktualną sytuacją. Jest to jeden z elementów, który ma poprawić nasze wspólne bezpieczeństwo. Umożliwi on regulowanie ruchu. Te drzwi będą otwierane na elektromagnes w pomieszczeniu biura obsługi klienta. Wprowadziliśmy także inne działania, które przyczynią się do naszego wspólnego bezpieczeństwa. W urzędzie obowiązuje limit osób, które mogą przebywać jednocześnie w gmachu urzędu. Takich osób, ten limit wynosi 8 osób. Panie, które widzimy tutaj w tle, sprawdzają temperaturę, przypominają także, czy pilnują w zasadzie obowiązku dezynfekcji rąk. Aktualnie te czynności wykonują tutaj na parterze. Wcześniej było to przy głównym wejściu tam na dole, ale ze względu na zmieniające się warunki atmosferyczne, żeby mieszkańcy nie byli narażeni na czekanie przed gmachem urzędu, panie wykonują to, pracują tutaj na parterze.
Czy, panie sekretarzu, czy godziny pracy urzędu też zostaną zmienione, czy na razie zostaje tak, jak jest?
Aktualnie godziny pracy urzędu nie ulegają zmianie, jednakże nie wykluczamy takiej możliwości w przyszłości.
Starałam się przynajmniej tak ułożyć pracę, żeby ochronić pracowników przed zakażeniem. No ale niestety od września sytuacja zaczęła się zmieniać i to tak na poważnie, kiedy dzieci wróciły do szkoły i było to ogromne zagrożenie, że mam dosyć młodą kadrę, więc pracownicy wysyłający swoje dzieci do szkoły były narażone i na kwarantannę, i na nadzór epidemiologiczny. W związku z tym podjęliśmy tutaj decyzję łącznie z moją grupą koordynatorów, że wprowadzamy system pracy zmianowy. Podzieliliśmy pracowników po połowie, z tym, że między 12:30 a 12:45 jest tylko osoba w biurze obsługi klienta. Jedna zmiana wychodzi, żeby nie mieć kontaktu z drugą, i druga zmiana przychodzi o godzinie 12:45, żeby zacząć pracę do godziny 18:15. No powiem, to się w ostatnim czasie bardzo sprawdziło, ponieważ jak wiecie Państwo, mam jednego pracownika, mój koordynator, który zresztą bardzo ważna osoba w pracy dla mnie, ma wynik dodatni.
Przepraszam, i to się sprawdza?
No oczywiście wskutek zamknięcia szkoły i dzieci, które były w tej szkole.
Od dłuższego czasu już nie przebywała w pracy, ponieważ obawiała się o nasze zdrowie i o to, że może rzeczywiście dojść do zakażenia. Jest dodatnia, w związku z tym od 2,5 tygodnia nie ma jej w ogóle w pracy. Natomiast te osoby, które mogły mieć z nią kontakt, są w nadzorze epidemiologicznym i to jest jedna zmiana, czyli druga zmiana jest oczywiście bez jakichkolwiek wątpliwości, druga zmiana jest pod nadzorem, ale wszystkie osoby, które są pod nadzorem, czują się bardzo dobrze. Codziennie sprawdzamy temperaturę pracowników i też no jakoś ustrzegliśmy się przed tym, żeby wszyscy pracownicy byli pod nadzorem albo przynajmniej połowa w kwarantannie, więc to ten system pracy zmianowej jak najbardziej się sprawdził i ja podjęłam decyzję, że do końca roku będziemy w takim systemie pracować, natomiast co będzie dalej, to zobaczymy.
Panie burmistrzu, pod koniec września upłynął termin na składanie wniosków do przyszłorocznego budżetu. Czy już wiadomo mniej więcej, ile tych wniosków wpłynęło, na jaką wartość, czy są jakieś ciekawostki i czy coś będzie zrealizowane?
Wiadomo, bo termin był do 30 września. Jak co roku ogłaszaliśmy to publicznie. Mieszkańcy, instytucje mogły zgłaszać różnego rodzaju wnioski do budżetu. W tym roku również tak się stało. Wniosków złożono <laughs> 65. Mamy to wszystko spisane, zbilansowane na kwotę ponad 18 milionów złotych, więc potężna wartość. Z ciekawostek można powiedzieć, że raczej wnioski pokrywają się z oczekiwaniami mieszkańców i pracami radnych, głównie dotyczą spraw drogowych, ale są też i takie, które mówią na przykład o budowie sal gimnastycznych na terenach wiejskich. To jest też temat, który był na szczeblu naszej rady dyskutowany. Jakie się znajdą z tych wniosków jeszcze nie wiemy, ponieważ bilansujemy budżet, ponieważ teraz jeszcze instytucje, które są finansowane z budżetu, składają swoje wnioski na swoją działalność. Po wyliczeniu tego wszystkiego i ustaleniu też i strony dochodowej, czyli w listopadzie, kiedy będziemy mieli już wiadome, będziemy mieli informacje, jak wyglądają podatki, będziemy mogli ten budżet zbilansować i wtedy w grudniu przedstawić Radzie go do uchwalenia. Na pewno muszą się znaleźć w budżecie te wszystkie zadania inwestycyjne, które Rada już przyjęła w wieloletnim programie inwestycyjnym, bo przypomnę, jest taki dokument, który mówi o zadaniach wieloletnich i one po prostu już jako zadania wpisane wieloletnie powinny w następnym roku budżetowym też się znaleźć.
Ich dotychczasowy samochód nie wytrzymał starcia ze skutkami nawałnicy. Dlatego od swoich kolegów z przygranicznego Kołbaskowa otrzymali Mercedesa za symboliczną złotówkę. Mowa o strażakach z OSP Wałdowo, którzy zmieniają ostatnio swoje wozy jak rękawiczki. W październiku otrzymali bowiem zupełnie nowy, średni samochód bojowy, tym razem za symboliczny prawie 1 000 000 złotych.
Tak, zgadza się, nasz samochód ucierpiał w nawałnicy i od tego czasu już zaczęliśmy dosyć mocne starania o to, żeby nabyć ten nowy wóz. No i w międzyczasie nie było innej możliwości, szukaliśmy tych środków i tak dalej. Wsparli nas koledzy z Kołbaskowa tym słynnym Mercedesem za złotówkę. On został przekazany do OSP Lutówko, także tam będzie sobie dalej służył. Nie poszedł na żyletki, jak to się niektórzy śmiali. Natomiast za nami, tak jak pan wspomniał, jest to nowy samochód, najnowszy w tej chwili w powiecie, tego typu samochód ratowniczo-gaśniczy, jest to średni samochód. Środki finansowe szukaliśmy, udało się je pozyskać właśnie dzięki temu naszemu zaangażowaniu w nawałnicy. Tutaj też duże podziękowania, w końcu nas zrozumieli radni gminni i pan burmistrz, który tutaj dosyć sporą kwotę wspomógł nas, to jest kwota 220 tysięcy. Jeśli chodzi o podział w ogóle środków finansowych, to 380 tysięcy, czyli 220 tysięcy z gminy, 380 tysięcy z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, 94 tysiące z MSWiA, takiej dotacji celowej na ten cel właśnie, i 86 tysięcy z firm ubezpieczeniowych, które tak jak robimy sobie ubezpieczenie na dom od ognia, to część tych składek wraca właśnie do straży pożarnych na takie cele. No i nasz drobny wkład 1050 zł, bo tak wynikało z faktury, że musimy coś tam dołożyć.
Samochód posiada zbiornik o pojemności 3000 litrów wody, 10% środka pianotwórczego, czyli 300 litrów środka pianotwórczego, narzędzie hydrauliczne marki Weber do wycięcia wraku pojazdu, co jeszcze szybkie natarcie o długości 60 metrów, dwie pompy pływające, dwie pompy szlamowe, dwie piły do drewna. No mamy troszeczkę tego sprzętu na samochodzie.
Jest różnica między tamtym a tym?
Tak, no jest różnica kolosalna, powiedzmy. Tamten samochód, no po pierwsze miał 1600 tylko litrów wody, ten już ma 3000, no można powiedzieć jeszcze raz tyle. Strażaków się mieści właśnie mniej w tym samochodzie, bo tylko 6, w tamtym było 9, także no jest troszeczkę problem, bo są przyzwyczajeni druhowie, że przybiegają 9, 10 czasami, no i trzeba wybierać. No ale Każdy wiadomo ma jakieś tam wyszkolenie i staramy się dopasować do różnego rodzaju działań.
Sprawdził się już w boju?
Tak, no samochód już od pierwszych dni, można powiedzieć, do dnia wczorajszego. Wczoraj była też jeszcze jedna akcja. Chyba już miał, jak się nie mylę, 10 akcji swoich. Także no, tak się śmieją druhowie, że co drugi dzień wyjeżdżamy, co trzeci dzień do jakichś działań. Działania są różne, od plamy oleju do zadymienia pomieszczeń. Także no, samochód się sprawuje.
Strażakom z Wałdowa paradoksalnie życzymy, żeby nowe cacko było jak najmniej potrzebne do ratowania życia i mienia ludzkiego. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do śledzenia kolejnych informacji na antenie telewizji regionalnej Krajna TV.